Ten rok budżetowy jest rekordowy, bo budżet jest w wysokości 50 milionów złotych, z tego wydatki inwestycyjne to ponad 20 milionów. I gro tych środków przede wszystkim planowane jest na budowę, przebudowę dróg. W 2023 roku planujemy przebudowę około 16 km dróg. Całość tej inwestycji to ponad 15 milionów złotych. No ale oprócz tego oczywiście chcemy dokończyć budowę przedszkola. Bardzo ważna inwestycja. Tak naprawdę Suchowola od wielu lat nie miała stałego miejsca związanego z opieką przedszkolną. W tej chwili powstanie piękne, przyjazne dzieciom przedszkole, ale co ważne, zwiększy się liczba miejsc dostępnych dla tych dzieci, z uwagi na to, że do tej pory zawsze było więcej chętnych niż miejsc. W tej chwili ten problem zostanie rozwiązany. Inwestycja też prawie 2,5 milionowa. Dodatkowo planujemy wydać prawie 4 miliony na inwestycje wodno-kanalizacyjne. Nasze hydrofornie przejdą kolejną modernizację. Planujemy też budowę kilku kilometrów wodociągów w terenach zabudowy kolonijnej. Oprócz tego również planujemy przebudowę kanalizacji w Suchowoli. Przede wszystkim są one wymienione, bardzo ważne i już niestety stare przepompownie, jest ich 7 na terenie miasta. To poprawi przede wszystkim funkcjonowanie, ale i bezpieczeństwo wodno-kanalizacyjne, ponieważ są one starego typu i wymagają częstej konserwacji, często się psują. Ten problem już zniknie. Dodatkowo inwestujemy też w straże. Zakończyliśmy już budowę nowej remizy dla OSP Karpowicza. Natomiast trwają remonty w remizach OSP w Czerwonce i w OSP Wólka. Tworzą się miejsca bardzo wygodne dla funkcjonowania naszych druhów ochotników. Do tej pory były tam garaże, teraz dzięki tym remontom dodatkowo pojawią się sale, w których będą mogli wykorzystywać na własne potrzeby związane z działalnością straży, ale nie tylko, również dla mieszkańców. Suchowola sportem spoi, dlatego też każda ze szkół na terenie gminy ma boisko z prawdziwego zdarzenia. I również takie boisko było przy szkole podstawowej w Suchowoli, ale ono już jest, można powiedzieć, wiekowe i wymaga remontu. Stąd też udało nam się pozyskać dofinansowanie z programu Sportowa Polska. To aktualne boisko przejdzie gruntowny remont pod kątem przede wszystkim lekkiej atletyki. No i przede wszystkim w tym roku również dokończymy bardzo ważny remont naszego kina Kometa, które stanie się centrum aktywności artystycznej. Budynek już z zewnątrz został wyremontowany, zmieniła się zupełnie jego bryła, natomiast teraz w środku zostanie gruntownie zmodernizowane oraz zamontowane będą multimedia, które znacząco poprawią funkcjonowanie naszego kina, przede wszystkim stanie się bardziej dostępne dla różnego rodzaju form artystycznych i nie tylko. To, na co również czekamy, to bardzo ważna inwestycja zapowiedziana przez marszałka województwa podlaskiego, to budowa muzeum poświęconego księdzu Jerzemu Popiełuszce w Okopach. Inwestycja bardzo ważna, bo upamiętnia naszego rodaka, który pochodzi właśnie z Suchowoli.
Ale to wyjątkowe również miejsce i dzieło, ponieważ powstaje w miejscu urodzenia księdza Jerzego i będzie wyjątkowym muzeum, bo przede wszystkim zaprojektowane przez jednego z najlepszych architektów w Polsce, Mirosława Nizio. Zresztą ten projekt został uznany za jeden z 10 najlepszych na świecie. No ale przede wszystkim będzie to stała ekspozycja poświęcona księdzu Jerzemu i miejsce, w którym będzie się wiele działo dla jego upamiętnienia. My również to się włączamy wraz z Fundacją Dobro, która prowadzi rodzina. Jak co roku będziemy nadal organizować urodziny księdza Jerzego we wrześniu. Teraz pewnie we współpracy, mam na taką nadzieję, również z Muzeum Podlaskim, które będzie organem prowadzącym. To poprawi również zdecydowanie ruch pielgrzymkowy, bo dzięki obecności tego muzeum przede wszystkim pojawi się z pewnością więcej pielgrzymów, którzy nie tylko poznają księdza Jerzego, ale również poznają Suchowolę i jej okolice, więc to jest dodatkowy atut. No oczywiście jak co roku sztandarowe nasze imprezy. Oczywiście Suchowola nie może funkcjonować bez Europarady i w tym roku również 18 czerwca przyjadą do Suchowoli orkiestry z kraju. Gwiazdą imprezy będzie Baranowski, oprócz tego oczywiście Święto Rolników, czyli dożynki w sierpniu, gdzie gwiazdą będzie zespół Powerplay. Oprócz tego oczywiście wiele zespołów ludowych, innych wydarzeń, które będą towarzyszyły uroczystościom dożynkowym. Oczywiście również od kilku lat organizujemy Festiwal Kultur, który również odbędzie się w lipcu. Oprócz tego również zapraszamy w lipcu na Legendy PRL, czyli wystawę starych samochodów w centrum Suchowoli. Oprócz tego oczywiście w lipcu i w sierpniu będzie dostępne kąpielisko w Karpowiczach, oczywiście z największym parkiem wodnym w Polsce. Oprócz tego planujemy tam wydarzenia sportowe towarzyszące, aby jeszcze dodatkowo uatrakcyjnić to miejsce.